Przedstawiony ostatnio dokument polityki cyfrowej transformacji edukacji wydaje mi się, że jest bardzo dobrym krokiem w transformacji edukacji w Polsce. Widzimy, że jest poruszonych tam szereg wątków, które są niezbędne do tego, żeby ta edukacja faktycznie odpowiadała wyzwaniom obecnego świata. Jest poruszony dla mnie kluczowy element, czyli metodologii edukacji, właśnie edukacji projektowej, pracy w grupach, rozwiązywania problemów, czyli te wszystkie umiejętności, które są wymagane i będą wymagane w świecie AI, są tam poruszone. Z drugiej strony mówimy o wsparciu infrastrukturalnym szkół, co niestety jest nadal niezbędne do dalszego rozwoju. Gdzieś już na etapie szkoły podstawowej czy szkoły ponadpodstawowej jest to niezbędne, żeby nauczyciele i uczniowie mieli dostęp do odpowiednich narzędzi. No i też mierzymy się z elementem sztucznej inteligencji. To już chyba jest oczywiste, że wpływ sztucznej inteligencji będzie coraz większy na środowisko pracy i żeby przygotować uczniów na tą przyszłość, trzeba już poruszać ten temat od wczesnych lat. Więc pod tym względem wydaje się, że to jest pozytywny dokument i faktycznie jest wiele elementów, które trzeba zmienić, są tam zawarte. Natomiast oczywiście diabeł będzie tkwił w szczegółach, jak się uda to wdrożyć, jak będzie przygotowana szkoła, jakie programy będą za tym szły, no i też jak będą przygotowani nauczyciele na tą zmianę, bo to na pewno wymaga szeregu nowych umiejętności od nich. Obecnie do szkoły nie chodzi się po to, żeby zdobywać wiedzę, a raczej umiejętności. Oczywiście jest pewien poziom wiedzy elementarnej niezbędny, natomiast powinniśmy skupić się na tym, żeby uczniowie wiedzieli, jak korzystać, jak robić research, jak korzystać z internetu, jak korzystać z AI, jak umieć odróżnić prawdę od półprawdy albo od fałszu, jak zdobywać te informacje i jak analizować te informacje, wyciągać wnioski. Tego potrzeba w podstawie programowej, natomiast sama jej treść jest ważna, ale powinniśmy dawać taki zestaw narzędzi dla ucznia, który sobie już sam poradzi, niezależnie od tego, jak będzie się zmieniał świat.